Istnieje pewna trudna prawda, której niemal nikt nie chce zaakceptować. Pewni mężczyźni nie budują więzi z kobietami, lecz gromadzą doświadczenia. To, co może wyglądać na atrakcyjność, zainteresowanie czy osobisty magnetyzm, w rzeczywistości stanowi odbicie wewnętrznej pustki, którą starają się zapełnić kolejnymi twarzami. Koncepcje psychologiczne Junga wyjaśniają takie postępowanie w sposób, który może być niepokojący swoją otwartością. Mężczyzna nieustannie uganiający się za wieloma kobietami w istocie ucieka przed własnym cieniem, czyli przed tą częścią swojej duszy, której odmawia konfrontacji. Nie pragnie bliskości, potrzebuje rozproszenia uwagi, a im więcej podbija, tym bardziej oddala się od samego siebie. A co jeśli te sygnały wcale nie są przypadkowe, lecz niemal przewidywalne? Jeśli istnieje wyraźny wzorzec, który może ujawnić, że mężczyzna jedynie odgrywa rolę zakochanego, podczas gdy w środku toczy się walka uniemożliwiająca mu prawdziwe uczucie, to dzisiaj wspólnie go odkryjemy. Dziś przedstawimy 7 sygnałów, które całkowicie demaskują tego rodzaju mężczyznę. Subtelne, lecz konsekwentne zachowania, które pojawiają się jedynie wtedy, gdy mężczyzna unika autentycznej więzi, a staje się to widoczne dopiero po przespaniu się z licznymi kobietami. Pozostań ze mną do samego końca. Ostatni sygnał bowiem jest najbardziej wymowny i być może najtrudniejszy do zaakceptowania. To nie teoria, lecz obserwowalna rzeczywistość, która zmieni twoje postrzeganie męskiego pragnienia. Według Junga mężczyzna przeżywa nieustanny konflikt między tym, co pokazuje światu, a tym, co ukrywa przed samym sobą. Nazywa to starciem pomiędzy personą a cieniem. Persona to maska społeczna, atrakcyjność, pewność siebie, wyćwiczone słowa. Cień natomiast to wszystko, czego się zapiera. Niepewności, poczucie braku, rozpaczliwa potrzeba bycia podziwianym. Kiedy ten mężczyzna nie zmierza się z własnym cieniem, próbuje wypełnić tę pustkę poprzez kolejne podboje. Każda kobieta staje się przejściową formą samoakceptacji, lustrem, którego używa, aby sprawdzić, czy wciąż jest pożądany. Nie szuka miłości, szuka potwierdzenia własnej wartości, a gdy ten cykl się powtarza, pojawia się wzorzec, który zaraz rozpoznasz. Zrozumienie tego nie jest oceną, lecz diagnozą. Przejdźmy zatem do sygnałów. Pierwszy sygnał to natychmiastowe oczarowanie. Ten mężczyzna nie zbliża się powoli, lecz dokonuje inwazji. Sprawia wrażenie, jakby znał cię od lat. Wypowiada dokładnie wszystko, co zawsze chciałaś usłyszeć i otacza cię intensywnością niemal teatralną. Na początku niemożliwe jest nie poczuć się wyjątkowo, ale Jung twierdził, że idealizacja stanowi pierwszy symptom nierównowagi psychicznej. Gdy ktoś stawia cię na piedestale, tak naprawdę cię nie widzi.
Projektuje ideał. Taki mężczyzna zakochuje się nie w tym, kim jesteś, lecz w uczuciu, które w nim budzisz. A gdy pojawia się rzeczywistość, gdy pokażesz kruchość, pomysłowość czy człowieczeństwo, magia pryska i szuka innej sceny, by odegrać ten sam scenariusz. Jeśli doświadczyłaś tej fałszywej atrakcyjności, napisz w komentarzach maska. Drugi sygnał to połączenie pozbawione głębi. Rozmawia o wszystkim, ale nigdy o sobie samym. Mistrz inteligentnej konwersacji, subtelnego uwodzenia. Jednak gdy spróbujesz przejść przez lustro, napotkasz ciszę. Jung mówił, że powierzchowny mężczyzna boi się własnej nieświadomości, ponieważ tam mieszkają jego słabości. Ten mężczyzna unika tematów, które czynią go wrażliwym. Dzieciństwo, lęki, niepowodzenia. Zamiast tego mówi o przygodach, pracy, osiągnięciach. Używa słów, by stworzyć labirynt, który trzyma cię blisko, ale nigdy nie wpuszcza do środka, a im bardziej starasz się go poznać, tym częściej zmienia temat. Jak ktoś uciekający z pokoju, gdy tajemnica ma zostać ujawniona. Trzeci sygnał to przyjemność jako mechanizm kontroli. Rozumie ciało kobiety, lecz ignoruje jej duszę. Bliskość staje się techniką, precyzją, niemal czymś przestudiowanym. Jung utrzymywał, że gdy dusza się odłącza, pragnienie staje się narzędziem władzy. Ten mężczyzna nie poszukuje wspólnej przyjemności, lecz dominacji. Każdy fizyczny podbój to sposób na ponowne potwierdzenie własnej męskości i maskowanie lęku przed miłością. Po akcie się oddala, a jeśli próbujesz nawiązać więź, staje się chłodny, racjonalny, wręcz bezlitosny. Nie chce się angażować. Chce udowodnić samemu sobie. Czwarty sygnał. Cykl entuzjazmu i znikania. Pojawia się z intensywnością. Obiecuje obecność, po czym znika. Czujesz się, jakbyś przeżyła całą historię w ciągu kilku dni, a potem nagle następuje cisza. Jung mówił, że mężczyzna, który nie zintegrował swojego cienia, staje się niewolnikiem własnych emocji, a to znikanie jest odbiciem rzeczywistej ucieczki. Nie znosi codzienności, zobowiązania, ciągłego lustra kobiety, która go widzi. Funkcjonuje tylko w blasku podboju, w ekscytacji nowości. Gdy magia traci barwę, odchodzi w poszukiwaniu innego odbicia, które utrzyma tę chwilę przy życiu jeszcze raz. Piąty sygnał. Defensywna atrakcyjność. Każdą krytykę zamienia w żart, każde pytanie w dowcip. Sympatyczny, lekki, zabawny, ale ten humor to pancerz. Jung zauważał, że śmiech często ukrywa wstyd. Taki mężczyzna boi się emocjonalnego dyskomfortu. Dlatego ucieka od konfliktu przez atrakcyjność. Odwraca rozmowę ironią i nigdy nie zobowiązuje się do rozwiązania czegokolwiek. Czujesz się zdezorientowana.
Jakbyś nigdy nie mogła traktować go poważnie. I dokładnie tego chce. Pozostać powierzchownym, nieważkim, niewymagającym. Szósty sygnał to nieustanna potrzeba walidacji. Karmi się uwagą, wiadomościami, spojrzeniami, polubieniem, komplementami. Nawet gdy jest z tobą, nadal szuka wzroku innych. Jung wyjaśniał, że mężczyzna, który nie zna samego siebie, potrzebuje być rozpoznawanym przez wszystkich. To głód potwierdzenia jest oznaką poczucia własnej wartości uzależnionego od zewnętrznego odbicia. Mierzy swoją wartość liczbą kobiet, które go pragną, a gdy zauważa, że podziw maleje, prowokuje, testuje, flirtuje. To nie tylko fizyczna zdrada, to ciągła zdrada emocjonalna, teatr po to, by poczuć się żywym, choćby przez chwilę. Siódmy sygnał to pustka po podboju. To najwyraźniejszy i zarazem najbardziej bolesny. Gdy w końcu cię podbije, coś w nim gaśnie. Nawet gdy jest obok, czujesz jego nieobecność. Jung określał to zjawisko jako upadek projekcji. Gdy fantazja się kończy, zostaje rzeczywistość, a rzeczywistość go przeraża. Ten mężczyzna nie wie, co zrobić z miłością, gdy przestajesz być wyzwaniem. Wtedy się oddala, tworzy wymówki, znajduje wady. Dopóki nie zamieni związku w coś nie do zniesienia, tylko po to, by usprawiedliwić ucieczkę. W głębi problem nie tkwi w tobie. To pustka, która za nim podąża. Próbuje uciec od siebie poprzez ciała, ale każde nowe ciało odsyła go do tej samej przepaści. To, o czym tutaj mówimy, nie polega na potępieniu mężczyzny, lecz na zrozumieniu wzorca. Jung mówił, że wszystko, co niewypowiedziane, powtarza się jako przeznaczenie, a przeznaczeniem tych kobiet jest wchodzenie w relacje z mężczyznami uciekającymi przed sobą. Jung, obserwując ludzkie zachowanie, powiedział coś głęboko wyjaśniającego. Jeśli nie uczynisz nieświadomego świadomym, to będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. I dokładnie to przydarza się tym mężczyznom. Żyją jako więźniowie wewnętrznej siły, której nie rozumieją. Kobieta, która nieświadomie staje na ich drodze, wkracza w psychologiczną przestrzeń obciążoną projekcjami i iluzjami. Nie postrzega jej jako osoby, lecz jako lustro, odbijające to, w co chce wierzyć o sobie samym. Dlatego im bardziej próbujesz go kochać, tym bardziej ucieka. Bo prawdziwa miłość wymaga obecności, a ten rodzaj mężczyzny żyje uciekając nawet przed samym sobą. Ale najniebezpieczniejsze jest to, że na początku wygląda to zupełnie odwrotnie. Mężczyzna patrzący w oczy, mówiący o uczuciach, składający obietnice z przekonaniem i przez kilka chwil sam w nie wierzy. Jung mówił, że współczesny mężczyzna doświadcza rozdźwięku między tym, kim jest, a tym, kim chce się wydawać.
Ten podział czyni go niespójnym, emocjonalnie niestabilnym i niezdolnym do utrzymywania głębokich więzi. Wtedy kocha intensywnie aż do momentu, gdy uświadamia sobie, że nie jest już podziwiany jak bohater, a gdy lustro kobiety zaczyna pokazywać jego cienie, ucieka mówiąc, że już tak nie czuje. Cykl jest przewidywalny. Intensywne zbliżenie, idealizacja, przyjemność, dystans, chłód i ucieczka. Potem powierzchowny żal, próba powrotu, nowa obietnica i ta sama pustka. Jeśli rozpoznajesz tę niekończącą się pętlę, napisz w komentarzach CKL. To powtarzanie się nie jest przypadkiem, lecz odbiciem podzielonej duszy. Jung nazywał to nieświadomą kompensacją. Mężczyzna doświadcza w środku tak wielkiej nierównowagi, że próbuje zrekompensować to, czego mu brakuje poprzez nadmiar. Nadmiar przyjemności, podbojów, nowości, ale im bardziej się temu poddaje, tym bardziej oddala się od swojego centrum. Wiele kobiet przeżywających ten wzorzec zaczyna wątpić we własną wartość. Myślą, że zrobiły coś źle, że były zbyt intensywne lub nie potrafiły utrzymać jego zainteresowania. Ale prawda jest inna. Po prostu weszłaś na drogę kogoś, kto nigdy nie nauczył się utrzymywać emocjonalnej głębi. Jung mówił, że spotkanie dwóch osobowości przypomina kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi reakcja, oboje się przekształcają. Jednak gdy jedna ze stron nie jest zdolna do transformacji, spotkanie staje się destrukcyjne. Ten rodzaj mężczyzny nie chce się przekształcać. Pragnie jedynie poczuć pierwszy efekt reakcji, a gdy uświadamia sobie, że wymaga to samopoznania, się wycofuje. Najbardziej fascynujące jest to, że ci mężczyźni często wierzą, że mają kontrolę, ale w rzeczywistości są kierowani przez znacznie potężniejsze siły nieświadome. Nieustanne poszukiwanie wielu kobiet to nieświadoma próba udowodnienia czegoś ojcu, zrekompensowania dawnych odrzuceń lub utrzymania przy życiu poczucia własnej istotności. Próbując zdominować pragnienie, nie zauważa, że to pragnienie nim dominuje. Jung nazywał to archetypicznym opętaniem, gdy instynkt przejmuje kontrolę nad świadomością, a osoba zaczyna służyć impulsom, jakby była sterowana przez wewnętrzną istotę, a za tym kryje się mroczna prawda. Lęk przed kobiecością. Tak, ten mężczyzna boi się kobiecej energii emocjonalnej, intuicyjnej i głębokiej, ponieważ reprezentuje ona wszystko, czego nie nauczył się przyjmować w sobie samym. Kobiecość budzi w nim to, co próbuje stłumić. Kruchość, poddanie się, uczucia. Wtedy zamiast się otworzyć, broni się poprzez uwodzenie, ironię i ucieczkę. Jung mówił, że mężczyzna, który nie rozpoznaje kobiecości w sobie, swojej animy, będzie żył prześladowany przez kobiety, które konfrontują go z tą nieobecnością. Czuje się zarówno przyciągnięty, jak i zagrożony, a ten konflikt przekształca go w nieokiełznanego uwodziciela. Zbliża się, by poczuć siłę emocji i oddala się, gdy ta grozi jego rozbrojeniem.
Kobieta wchodząca w relację z takim mężczyzną musi zrozumieć coś istotnego. Nie jest on zły, lecz emocjonalnie niedojrzały. Problem w tym, że ta niedojrzałość niszczy. Może sprawić, że zaczniesz wątpić w swoją intuicję, piękno i zdrowie psychiczne. Czujesz, że coś jest nie tak, ale on jest tak przekonujący, racjonalny i czarujący, że wydaje się, jakby problem tkwił w tobie. Jung nazywał ten proces odwróceniem projekcji. Emocjonalny manipulator przenosi swoją niestabilność na drugą osobę. Sprawia, że ponosi ona odpowiedzialność za zamieszanie, którego nie stworzyła. Ile razy przyłapałaś się na zadawaniu sobie pytania, czy przesadzam, czy zachowuję się zbyt potrzebująco? Ta wątpliwość to psychologiczny ślad, który zostawia, i tutaj leży lekcja. Jung mówił, że ból to pierwszy krok do samopoznania, ponieważ ujawnia to, co ukryte. Gdy rozpoznajesz wzorzec, przerywasz cykl. Przestajesz być lustrem i wracasz do bycia podmiotem. Aby przerwać ten wzorzec dzisiaj, napisz w komentarzach przebudzenie. Niemal poetyckie jest to, jak nieświadomość powtarza te same scenariusze. Wiele kobiet przyciąga ten typ mężczyzny, ponieważ na pewnym poziomie one również próbują uleczyć starą ranę, potrzebę bycia widzianą, wybraną i docenioną. Wtedy spotkanie nie jest tylko fizyczne czy emocjonalne, lecz symboliczne. Nieświadomość próbująca rozwiązać coś oczekującego, ale jeśli będziesz trwała w tym wzorcu, przestanie być lekcją, a stanie się więzieniem. Dlatego siódmy sygnał. Pustka po podboju jest tak kluczowa. To nie tylko symptom mężczyzny, lecz lustro kobiety. Gdy czujesz tę pustkę, to niewytłumaczalne poczucie straty, twoja nieświadomość mówi ci, że tam nigdy nic nie było prawdziwe. Jung mówił, że prawdziwa miłość zaczyna się, gdy magia się kończy. Gdy nie ma już fantazji, tylko obecność, a ten rodzaj mężczyzny nie wie, jak kochać po zakończeniu magii. Wie tylko, jak pragnąć tego, czego jeszcze nie posiada. Dlatego, gdy szuka cię ponownie, z tą samą wyćwiczoną rozmową i tym samym intensywnym spojrzeniem, pamiętaj, że tęskni nie za tobą, lecz za uczuciem, którego przy tobie doświadczył. I szuka tego uczucia we wszystkich, ale nie znajduje go w żadnej, ponieważ nie pochodzi ono z zewnątrz, no, pochodzi z tego, co stracił w sobie. Teraz być może zadajesz sobie pytanie, ale czy ten mężczyzna może się zmienić? Jung odpowiedziałby tak, ale tylko wtedy, gdy przestanie uciekać, gdy zbierze odwagę, by stawić czoła własnemu cieniowi, gdy zaakceptuje te brzydkie, kruche i potrzebujące części, które próbował ukryć za podbojami. Dopóki tego nie zrobi, każda kobieta będzie tylko przejściowym lustrem, znieczuleniem na ból, którego nie rozumie.
I istnieje kluczowy moment dla kobiety. Moment, gdy przestaje próbować go ratować. Ponieważ jego zbawienie nie jest twoją odpowiedzialnością. Przebudzona kobieta nie próbuje uzdrowić zagubionego mężczyzny. Wycofuje się, zanim się nim zarazi. Jung mówił, że nikt nie staje się oświecony, wyobrażając sobie postacie światła, lecz czyniąc ciemność świadomą. A czasami najbardziej kochającym sposobem radzenia sobie z kimś jest wyraźne dostrzeżenie ciemności, której nie może zaakceptować. Jeśli zatem mężczyzna to robi, jeśli żyje w tym cyklu oczarowania, ucieczki i pustki, uciekaj. Nie jak ktoś przestraszony, lecz jak ktoś, kto wybiera ochronę własnego światła. Bo istnieje rodzaj bólu, który nie uczy, tylko wyczerpuje. I nie musisz się wyczerpywać, próbując nauczyć miłości kogoś, kto wciąż nie nauczył się czuć. Szczyt tej refleksji znajduje się dokładnie tutaj. Prawdziwym testem miłości nie jest pragnienie, lecz stabilność. A ten rodzaj mężczyzny nie znosi stabilności, ponieważ wymaga prawdy. Preferuje przemijający blask zamiast głębi, ale to, co błyszczy, oszukuje, podczas gdy głębia wyzwala. Zanim więc obwinisz się za uwierzenie, podziękuj sobie za dostrzeżenie. Ponieważ dostrzeżenie zawsze jest pierwszym krokiem do wyzwolenia. Jung mówił, że to, czemu się opieramy, trwa. Gdy akceptujesz to, co widzisz, wzorzec, zachowanie, iluzję, cykl, przerywasz go. Przestajesz się opierać prawdzie i zaczynasz świadomie wybierać. Wielka lekcja tutaj jest prosta i potężna. Rozpoznanie tych sygnałów to nie osądzanie, lecz przebudzenie. Zrozumienie, że prawdziwa miłość nie rodzi się z braku, lecz z całości i że emocjonalnie zagubiony mężczyzna może wyglądać na silnego, ale jest kruchością w przebraniu. Potrzebuje sceny, ponieważ nie znosi ciszy. Szuka oklasków, ponieważ boi się spojrzenia w głąb siebie. Pragnie ciał, ponieważ nie znosi lustra. Zanim osądzisz drugiego, zapytaj siebie, co we mnie wciąż przyciąga ten wzorzec? Czasami odpowiedź nie dotyczy jego, lecz twojej własnej drogi samopoznania. Jung mówił, że nieświadomość wybiera partnera tak, jak nauczyciel wybiera ucznia. Każdy związek to lekcja o tym, co wciąż musimy w sobie dostrzec. Ale po nauczeniu się nie musisz powtarzać. Możesz kochać świadomie, pragnąć z równowagą i oddalać się ze spokojem. Prawdziwa kobieca siła tkwi w tym, by umieć dostrzec i podjąć decyzję z jasnością. Gdy więc spotkasz kogoś, kto wykazuje te sygnały, szybkie oczarowanie, ucieczkę przed kruchością, przyjemność jako kontrolę, znikanie, defensywną atrakcyjność, nieustanne poszukiwanie walidacji i pustkę po podboju, przypomnij sobie nauki Junga.
Prawdziwe wyzwolenie zaczyna się, gdy przestajemy być ofiarami naszych powtórzeń. Mężczyzna śpiący z wieloma kobietami ucieka przed sobą w każdej z nich, ale przebudzona kobieta rozumie, że miłość to nie obszar ucieczki, lecz obszar świadomości. I od tego momentu nigdy więcej nie da się zwieść tym samym scenariuszem. I nie zapominaj, zasługujesz na miłość, która widzi cię całą. Nie na spojrzenie, które używa cię jako lustra. Aby zaakceptować własną wartość, napisz w komentarzach całość.